O prałacie. I to być musi do fraszek włożono, jako prałata jednego uczczono. Białych głów młodych i panów niemało za jednym stołem pospołu siedziało. Siedział też i ten, com go już mianował, bo dobrej myśli nigdy nie zepsował. Mnich wedle niego, a po drugiej ręce pani, co starsza. Słuchajże o męce. Na pierwszym miejscu pannę całowano, także do końca podawać kazano. Więc tego nieraz, ale kilka było, a prałatowi by kąska niemiło, bo coraz to go baba pocałuje, a on zaś mnicha, więc mu się styskuje. Miał czyściec prawy jeszcze na tym świecie. Bodaj wam taki, co go mieć nie chcecie.